Środek wakacji i co prawda na rynku zawsze coś się dzieje, ale czasem jednak warto e, gdzieś tam od niego odpocząć. Tylko że jeśli jest ci za mało rynku, nawet gdy odpoczywasz, to mam specjalną listę dziesięciu tytułów filmów i seriali do obejrzenia w tematyce inwestycyjnej. Pewnie część z nich widziałeś, pewnie części nie. Żeby być bardziej obiektywnym, to widziałem co prawda wszystkie, ale uszeregowałem je w takiej kolejności, w jakiej występują w rankingu I M D B. No to zaczynamy. Zanim jeszcze zacznę, to pamiętaj, żeby dać mi znać w komentarzu, jakie inne filmy i seriale są godne polecenia w tej tematyce albo gdzieś tam dookoła tej tematyki. Pewnie, na pewno nie widziałem wszystkich i na pewno chciałbym sobie coś nadrobić, więc jak znasz coś ciekawego spoza tej listy, to koniecznie napisz w komentarzu o tym, jaki to film i serial jest wart polecenia. Dobra, no to mamy miejsce dziesiąte ze średnią ocen w rankingu na poziomie sześć przecinek cztery. Trochę chyba zaniżoną, przynajmniej według mnie trochę zaniżoną, no ale jest jak jest. Jak to jest wszystko stracić i wywrócić do góry nogami dwustuletni bank? O tym dokładnie będzie film Spekulant, oparty na prawdziwych wydarzeniach, którego bohaterem jest spekulant Nick Leeson. To właśnie ryzykowne działania tego, tego Nicka Leesona doprowadziły do bankructwa najstarszy istniejący od ponad dwustu lat brytyjski bank inwestycyjny Barings. Prawdziwa historia <laughs> jest naprawdę niezła, polecam, jeśli jej nie znacie, a wydarzenie swoją drogą uznano za największy skandal finansowy dwudziestego wieku. Nick Leeson to był dwudziestoośmioletni makler pracujący w Barings Bank, handlujący kontraktami terminowymi na giełdzie w Singapurze. No i po serii pomyłek jego straty ostatecznie wyniosły jeden przecinek cztery miliarda dolarów. On sam rozpłynął się w powietrzu, a zostawił po sobie tylko karteczkę z napisem przepraszam. Naprawdę niezły film o spekulacji i dobra lekcja dla tych, którzy lubią uśredniać swoje straty na lewarze. No cóż, możesz mieć rację, nawet inwestując i spekulując, ale może cię być nie stać na to, żeby doczekać tego momentu, kiedy faktycznie tą rację będziesz mieć. Ocena chyba trochę zaniżona, ja bym mu dał jakoś więcej. No może to nie jest wybitny film, ale sześć przecinek cztery myślę, że tam można by było troszkę podkręcić ten ranking. Zwłaszcza że kolejne miejsce już ze średnią ocen siedem przecinek zero również jest całkiem niezły i to jest film Ryzyko. Chociaż po angielsku pewnie będziesz znał go trochę lepiej i nawet nazwa jest jakaś bardziej adekwatna do tego, co faktycznie dzieje się w tym filmie, bo angielska nazwa to Boiler Room, czyli tak zwana kotłownia.
E, firma, e, film jest o firmie, firmie J T Marlin, która zatrudnia młodych ludzi, no i obiecuje im zarobki rzędu miliona dolarów w ciągu pierwszych trzech lat. E, no, problem w tym, że w, no, jeśli chcesz zarobić milion dolarów w ciągu pierwszych trzech lat w firmie J T Marlin, e, to nie możesz jednocześnie żyć w zgodzie z jakąkolwiek moralnością albo etyką. Liczy się tylko zysk. E, no trochę tak jak w tych kotłowniach. Kotłownie, e, to firmy, które w zasadzie, takie slangowe nazwy, to jest taka slangowa nazwa na firmy, które w zasadzie w nic nie inwestują i wkrótce wraz z pieniędzmi klientów rozpływają się w powietrzu. W Polsce też możesz je znać, chociaż teraz już jest ich trochę mniej, z telefonów, które swojego czasu dzwoniły do totalnie losowych ludzi i krzyczały, żeby kupić akcję na przykład Visa. Visa będzie świetnie rosła, trzeba kupić akcję Visa. Najczęściej u nas też zatrudniamy młodych ludzi, a ci młodzi ludzie potem dzwonili do wszystkich, oferując akcje, których to zapewne nawet ta firma nie kupowała. W Polsce powstała też nawet książka o tym, jak działają takie kotłownie, której autor specjalnie zatrudnił się w jednej z takich kotłowni, żeby zobaczyć, jak to tam wszystko funkcjonuje od kuchni. Odsyłam do książki, bo jest naprawdę ciekawa. Nazywa się ona Łowcy z kotłowni. Dziki świat finansowych naciągaczy. No, możesz ją kupić tam praktycznie w każdej księgarni. No na pewno warto obejrzeć i nawet warto przeczytać książkę, żeby wiedzieć, e, że jeśli ktoś raptem zadzwoni i będzie krzyczał kup pan akcję Visa, bo to jest świetny interes, to lepiej się rozłączyć. A sam film naprawdę niezły, siedem zero, myślę, że zasłużona ocena, nie za dużo, nie za mało, taki fajny w sam raz na jakiś sobotni wieczór. A na miejscu ósmym, już ze średnią siedem przecinek jeden, będzie film Margin Call. Ci, którzy inwestują na kontraktach terminowych, pewnie doskonale znają coś takiego jak margin call, bo to nic innego jak wezwanie do uzupełnienia depozytu dodatkowymi środkami. Czyli w skrócie musisz dać więcej pieniędzy, bo wszystko co miałeś, a raczej większość tego co miałeś, już straciłeś. Sam film opowiada jednak o tym, jak wybuchł kryzys, światowy kryzys finansowy w dwa tysiące ósmym roku. A raczej o tym, jak jedni bankierzy ratowali się kosztem innych bankierów. Ci młodzi maklerzy, którzy byli zatrudnieni w jednej z tych firm, odkrywali, że ich bank handluje co prawda papierami wartościowymi, ale one w rzeczywistości już były bezwartościowe. No i ten, tenże bank, zresztą jak większość, może nie większość, ale wiele innych banków z tamtego okresu, robiła to absolutnie świadomie tylko po to, żeby ratować siebie. Polecam zwłaszcza scenę, gdzie w sali konferencyjnej ustalany jest plan działania, kiedy niektórzy już wiedzą, że idzie wielki kryzys. Naprawdę myślę, że bardzo dobrze przedstawia ta scena funkcjonowanie rynku finansowego i E, cytat z dyrektora zarządzającego powinien naprawdę zapaść ci w pamięć. Zwłaszcza ten o sprzedawaniu czegoś po aktualnie uczciwej rynkowej cenie. Sama akcja toczy się dość powoli, w sumie to bardziej taki, no może to naciągane stwierdzenie, ale trochę taki teatr telewizji. Nie ma tam zbyt wielu różnych miejsc, w których był kręcony cały film, więc wszystko tak naprawdę jest oparte o dialogi, ale te dialogi są naprawdę niezłe i naprawdę ciekawie zrobione. Jeśli więc szukasz takiego filmu, w którym nie wprost, ale jednak unosi się ta atmosfera kompletnej finansowej, amo-, kompletnej amoralności tego finansowego świata, to naprawdę polecam. W swoim prywatnym rankingu myślę, że dałbym mu ocenę nawet wyższą niż te siedem przecinek jeden. Na miejscu siódmym jednak już nie film, tylko trochę taki quasi-reality show Wojownicy z Wall Street ze średnią siedem przecinek dwa, no i to jest już dość stara produkcja. Tutaj widzowie mają okazję przyjrzeć się temu, jak funkcjonują różne zawody na, w świecie finansowym na Wall Street i mają okazję przyjrzeć się życiu siedmiu osób pracujących właśnie na co dzień na tym Wall Street i zajmujących się różnymi rzeczami. Nie jest to jakaś wybitnie popularna produkcja i w całości swoją drogą jest dostępna bezpłatnie na YouTube. Jeśli interesuje Cię, jak faktycznie może wyglądać taka praca day tradera, zarządzającego hedge fundem, czy na przykład korporacyjnego prawnika albo maklera na Wall Street, to polecam. Jeśli to akurat Cię niespecjalnie interesuje, jak taka praca wygląda, to spokojnie możesz odłożyć to na półkę i obejrzeć coś innego. Na przykład pozycję szóstą, która również jest taką trochę a la reality show, ze średnią siedem przecinek trzy i nazywa się Million Dollar Traders. Ale to już jest o wiele bardziej uniwersalne niż ci wspomniani wojownicy z Wall Street, bo całość jest próbą odtworzenia eksperymentu Richarda Dennisa. Richard przeprowadził eksperyment, który nazywa się Turtle Training, bo chciał wygrać zakład ze swoim kumplem. I w tym celu zebrał dwadzieścia jeden mężczyzn i kobiet, a potem przez dwa tygodnie szkolił ich, jak wykorzystywać stosunkowo prosty system tradingowy, nazwany potem strategią żółwia, oparty na podążaniu za trendem na rynkach towarów, walut i obligacji. Po tym okresie, po tych dwóch tygodniach, Dennis otworzył każdemu z uczestników konto, na którym mieli oni praktycznie wykorzystywać tą zdobytą przez siebie wiedzę. Pięć lat później okazało się, że ci żółwie, bo tak ich nazywano, zarobili w sumie sto siedemdziesiąt pięć milionów dolarów. W serialu Million Dollar Traders również taka grupa ośmiu nowych nowicjuszy jest szkolona przez dwa tygodnie, a później rzucona na tą głęboką tradingową wodę. Traderzy zostali wyselekcjonowani W dwa tysiące ósmym roku, tuż, no może nie tuż, ale niedługo przed wielkim kryzysem finansowym. Nie będę zdradzał, jak się skończył ten, ta powtórka tego eksperymentu, <laughs> ale polecam każdemu, kto sądzi, że spekulowanie na rynkach jest proste. A tymczasem miejsce piąte. Miejsce piąte jest trochę klasykiem, no klasykiem tego kina. Jeśli e, masz cokolwiek wspólnego z giełdą, z inwestycjami, z finansami, albo jakkolwiek się tym interesujesz, to na pewno widziałeś film Wall Street ze średnią siedem przecinek trzy i fenomenalną rolą Michaela Douglasa. Znam naprawdę starsze osoby, które po obejrzeniu tego filmu zapragnęły zostać maklerami, a myślę, że i nasze polskie pokolenie obecnie pracujących pięćdziesięciolatków na rynkach również częściowo wywodzi się właśnie, przynajmniej na początku, z obejrzenia dokładnie tego filmu z lat osiemdziesiątych. Chciwość jest dobra. I ten cytat z głównego bohatera, z Gordona Gekko, dość dobrze oddaje klimat Wall Street z czasów, gdzie wszystkie akcje rosły naprawdę no, <laughs> pod niebo, a wszyscy myśleli, że tak już zostanie na zawsze. Wspomniany Gekko, grany właśnie przez Douglasa, potrafi dzięki jednemu telefonowi wzbogacić się o dobrych kilkaset milionów dolarów. To jego wyrachowanie no potrafi imponować. Imponuje między innymi młodemu maklerowi Budowi Foxowi, którego gra również bardzo dobrze Charlie Sheen. Kiedy Bud wchodzi w otoczenie Gordona, ten postanawia mu zaufać, ale wkrótce ta współpraca nabiera troszkę innego obrotu, bo Gekko e, chce mieć dla siebie firmę, w której pracuje ojciec Buda. Takie tło wybrał reżyser, żeby pokazać kompletną bezkompromisowość giełdy i rynku. Naprawdę dobry film, naprawdę super się go ogląda. Prywatnie dałbym mu ocenę dużo, dużo wyższą niż te siedem przecinek trzy. Myślę, że nawet byłby w takiej top trzy wszystkich filmów, które są w tym temacie i o tej tematyce nagrane. Jeśli jakimś cudem tego jeszcze nie widziałeś, to szczerze polecam. Ale polecam też to, co jest na miejscu czwartym, choć na pierwszy rzut oka wydaje się nie mieć to nic wspólnego z inwestowaniem, bo mam tu na myśli film Moneyball. Film, gdzie niespełniony baseballista Billy Beane pełni funkcję menadżera w jednej z drużyn sportowych Oakland Athletics. No nie jest to zbyt bogaty klub, raczej należy do tych biedniejszych i musi mocno nagłówkować się, żeby ściągnąć odpowiednich graczy baseballowych za rozsądne pieniądze. Brad Pitt, który gra tam główną rolę, postanawia zatrudnić nie zawodnika, a analityka, który pomaga mu w złożeniu najlepszego składu pod kątem statystycznym. I wszystko to naprawdę jest oparte na faktach. Moneyball to w zasadzie historia o tym, jak wykorzystując nieefektywność rynku i statystykę można zdziałać cuda i to naprawdę dotyczy każdego rynku. Inwestorzy mogą z tego filmu wynieść wiele dla siebie, ale to już akurat opisaliśmy w osobnym wpisie, który teraz widzisz przed sobą. Inwestowanie sprowadź do jednej liczby. Zarówno jeśli nie czytałeś tego wpisu, który wprost nawiązuje do właśnie Moneyball, lub też nie widziałeś Moneyball, to polecam jedno i drugie. Miejsce trzecie to już średnia ocen siedem przecinek osiem i film Big Short, który chyba zna każdy z nas. Historia jest o inwestorach, którzy przewidzieli kryzys z dwa tysiące ósmego roku i mocno na tym zarobili. Również oparta jest o książce. Książkę napisał Michael Lewis, książka ma dokładnie ten sam tytuł, ale film chyba nawet jest lepiej zrobiony niż ta książka jest napisana. Sama historia opowiedziana jest z perspektywy bankierów, takich bankierów outsiderów, którzy faktycznie mimo tego, że są częścią całej tej wielkiej finansowej piramidy, no to jednak nie są na jej szczycie, ale też nie są jakimiś tam żadnymi płotkami. Fakt, że jeśli nie znasz genezy wydarzeń związanych z kryzysem z dwa tysiące ósmego roku, no to ten film nie jest jakimś idealnym materiałem edukacyjnym. Jak nie wiesz, jak działa rynek, jak działa giełda, jak działają podstawowe instrumenty, to w tym filmie jest naprawdę sporo terminologii, której możesz po prostu nie zrozumieć. No więc przed samym seansem dobrze sobie zrobić jakieś takie przynajmniej krótkie przypomnienie e, albo zrozumienie e, tego, z czego wyniknął kryzys nieruchomościowy w dwa tysiące ósmym roku w Stanach. No wtedy po prostu wyciśniesz z tego filmu naprawdę jak najwięcej. A poza tym naprawdę, naprawdę dobra produkcja, e, którą warto obejrzeć. A miejsce drugie to już średnia osiem przecinek dwa i Wilk z Wall Street. Prawdziwa, chociaż pewnie mocno podkoloryzowana historia Jordana Belforta, czyli właśnie tego tytułowego Wilka z Wall Street. No nie jest to film, który jakoś fenomenalnie promuje maklerów i cały rynek finansowy, ale naprawdę jest to film bardzo, bardzo dobry. W ogóle kariera Wilka z Wall Street zaczęła się w latach osiemdziesiątych. Dzień po tym, jak Belfort zdał egzamin na maklera, załamała się giełda, to był ten krach właśnie z lat osiemdziesiątych. Przedsiębiorstwa poupadały, a on sam zaczął działać na własną rękę. No i szybko odkrył, że przy odrobinie kreatywności i umiejętności sprzedażowych można zbić na tym rynku miliony. Wystarczy tylko trochę naściemniać klientom. Forbes nazywał Belforta pazernym krętaczem, ale to nie przeszkadzało, żeby w kolejce po etat ustawiały się długie rzędy wszystkich spragnionych gotówki młodych ludzi. Belfort specjalizował się, chociaż to może nie jest najlepsze słowo, no ale oddające rzeczywistość, w takich klasycznych schematach pump and dump realizowanych na amerykańskich akcjach groszowych.
Trochę taki kotłowniany klimat, gdzie po zrobieniu sztucznego zainteresowania jakąś śmieciową spółką, jej akcje kupowane były przez nieświadomych inwestorów, a sprzedawane przez maklerów Belforta. Pomimo tej wątpliwej etyki samego Belforta, no to film jest naprawdę, naprawdę dobry. Ciekawa historia, super dialogi, naprawdę świetnie zagrane. Nie ma absolutnie nic, co bym teraz wymyślił, co mógłbym zarzucić akurat tej konkretnej produkcji. Dla mnie w zasadzie to pierwsze miejsce, jeśli chodzi o filmy w całym świecie filmów związanych z inwestowaniem i z finansami. I w zasadzie to jest też pierwsze miejsce z tego rankingu, jeśli chodzi o filmy, bo ze średnią co prawda osiem przecinek cztery, a więc wyższą niż Wilk z Wall Street, jest ale serial, serial Billions. On chyba odsłania kulisy tego finansowego świata w jeszcze gorszym wydaniu niż Wilk z Wall Street. Bo tak jak schematy działania Belforta kiedyś były dużo bardziej popularne, a dzisiaj już o wiele mniej, tak schematy, w jakich funkcjonuje firma Axe Capital z tego właśnie serialu, są już o wiele bardziej popularne. Insider trading, manipulacje informacjami, przenikanie polityki i świata finansów, sabotaże korporacyjne, wszystko jest na miejscu. Damian Lewis gra główną rolę, rolę Bobby'ego Axelroda, właściciela właśnie tej wspomnianej firmy Axe Capital, a po przeciwnej stronie barykady postawiono prokuratora jednego z dystryktów Nowego Jorku, Chucka Rhodesa, którego celem jest jedna rzecz: wsadzenie Axa do więzienia. Sporo w tym serialu rynkowego slangu, ale jest on na tyle sprawnie używany, że nawet jak nic nie wiesz o giełdzie, to wszystko powinieneś zrozumieć. Kolejne sezony faktycznie mają trochę tendencję spadkową w porównaniu do pierwszego. Przyznaję się, że widziałem na razie trzy, a sezonów jest chyba pięć już. Ale naprawdę lepszego serialu związanego z całym światem inwestycji ja osobiście nie znam. I to by było na tyle. E, przypomnę, że jeśli znasz jeszcze jakieś e, ciekawe filmy albo seriale z tej tematyki, to napisz mi o nich w komentarzu, bardzo chętnie je obejrzę. No i powiedz mi, czy ty widziałeś te filmy i seriale, które, e, które teraz podałem. Czy jest jakiś, który obejrzałeś i cię jakoś wybitnie zainteresował, albo może uważasz, że w ogóle jest to totalna e, lipa. I jeśli ten materiał ci się podobał, to nie zapomnij dać łapki w górę, kliknąć guzika subskrybuj oraz ikonki dzwonka. E, no dzięki temu ty będziesz dostawać informacje o wszystkich materiałach na bieżąco, a dla mnie to będzie ważna informacja, że lubisz te filmy i że chcesz ich oglądać więcej. Na sam koniec zapraszam Cię jeszcze serdecznie do naszej strefy Premium D N A Rynków, gdzie no już nie analizy filmów i seriali, ale analizy spółek, czy to z Polski, czy z zagranicy, czy z całego sektora lub też całych gospodarek. Dzięki tym analizom będziesz w stanie dużo bardziej świadomie podejmować swoje decyzje inwestycyjne. Pokazuję tam też swój własny, prywatny Portfel inwestycyjny, gdzie no, również na bazie tych analiz, które tam piszę, podejmuję jakieś decyzje inwestycyjne. Nie ma tam żadnych wirtualnych transakcji, nie ma tam excelowego portfela, są tylko realne zakupy i realne sprzedaże, no i uzasadnienia, dlaczego coś zostało kupione albo dlaczego coś zostało akurat sprzedane. Poza tym mamy też specjalną grupę na Facebooku, gdzie codziennie na bieżąco wymieniamy się informacjami i pomysłami, co tam akurat w danym momencie na rynku jest najciekawsze i gdzie warto swój wzrok na inwestycje odwrócić. Jest z nami na co dzień już ponad czterystu inwestorów. No i jestem przekonany, że również jeśli ty się tam znajdziesz, to będziesz czerpał z tego naprawdę dużą wartość dla siebie. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, do zobaczenia i do zarobienia.